Czuwaj. Poprosimy do nas druhnę Lucynę Szpielak-Wiatr, druhnę Agnieszkę Wójcik, druh Jan Węgrzyn, też bardzo prosimy.
Całość jako chorągiew, na moją komendę. Baczność! Spocznij! Baczność! Na prawo, patrz! Poczet sztandarowy chorągwi prowadzić.
Baczność, spocznij. Baczność. Komendanci hufców przygotują raport. Spocznij. Baczność. Hufcami meldować. Spocznij. Raport. Trzymaj. Dawaj, spocznij!
Melduję hufiec Brzesko na apelu, stan siedemdziesiąt osiem.
Harcmistrz Paulina Figlewicz melduje hufiec Myślenice na apelu chorągwi, stan siedemdziesiąt cztery.
Czuwaj druhu harcmistrzu, harcmistrz Nowak melduje reprezentację hufca podkrakowskiego na apelu, stan sto piętnaście.
Czuwaj druhu harcmistrzu, przewodnik Damian Łuszcz melduje hufiec Z H P Mielec na apelu. Stan trzydzieści osiem.
Czuwaj druhu harcmistrzu, harcmistrz Bogdan Cybula melduje hufiec Puławy na uroczystym apelu.
Czuwaj druhu harcmistrzu, przewodnik Jakub Dyndal melduje hufiec Tarnów na apelu, stan szesnaście, stan Czuwaj druhu harcmistrzu, przewodnik
Czuwaj druhu harcmistrzu, druhna Paulina Kury melduje reprezentację hufca Z H P Andrychów, stan osiemnaście.
Czuwaj druhu harcmistrzu, harcmistrz Małgorzata Szydło melduje hufiec Radom Powiat na apelu, stan pięćdziesiąt dwa.
Chorągiew, baczność!
Czuwaj druhu harcmistrzu, harcmistrz Piątek melduje reprezentację hufca Kraków Krowodrza na apelu.
Raport. Trzymaj.
Baczność! Na prawo, patrz!
Naczelnik harcerstwa Naczelnik chorągiew krakowską zaproszonych gości miał wręczyć apel przekazania Betlejemskiego Światła. Stan.
Druhny i druhowie, czuwaj!
Baczność! Do hymnu Związku Harcerstwa Polskiego. Po hymnie spocznij! O zabranie głosu proszę przedstawiciela Urzędu Wojewódzkiego.
Szanowny Panie Wojewodo, dostojni goście, druhny i druhowie. Mam zaszczyt poinformować, że Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej uhonorował odznaczeniami państwowymi członków Związku Harcerstwa Polskiego. Uroczystego wręczenia odznaczeń w imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dokona pan Andrzej Halenko, wicewojewoda małopolski. Zanim jednak przystąpimy do dekorowania osób wyróżnionych, proszę pana wojewodę o zabranie głosu.
Szanowny Panie Kuratorze, wielce szanowne druhny, szanowni druhowie. Jest mi niezmiernie miło i wielki to dla mnie zaszczyt, że mam wielką przyjemność spotkać się w dniu dzisiejszym z Wami właśnie na tej jakże miłej i szlachetnej uroczystości. I przede wszystkim chciałem Wam, drodzy druhowie, gorąco i serdecznie podziękować. Podziękować za tą wspaniałą tradycję Światełka Betlejemskiego. To właśnie symbol tego, co dla nas ludzi jest najistotniejsze. Symbol pokoju, ażeby wszyscy ludzie między sobą żyli zgodnie, razem, wspólnie, realizując jeden zasadniczy cel. Rozwijać ojczyznę, rozwijać nasze małe ojczyzny, I żyć razem w pokoju i przyjaźni. Właśnie wasza organizacja jest tym przykładem, jak kształtuje się młodego człowieka i jak należy żyć. To wy, drodzy druhowie, te szlachetne cele, które przyświeca, przyświecają naturze ludzkiej, realizujecie na co dzień. Wasze prawo harcerskie jest to zbiór bardzo istotnych praw, które gdyby wszyscy ludzie przestrzegali, żyłoby nam się lepiej, łatwiej i szczęśliwiej. I drodzy druhowie, chciałem i druhny, chciałem wam gorąco i serdecznie podziękować za to, że kontynuujecie chlubne tradycje skautingu naszej organizacji harcerskiej, która przez tyle wieków towarzyszy młodemu pokoleniu. I ja dziękuję za to, bo przychodząc tutaj do was, również ja wspomniałem sobie te czasy, gdy nosiłem mundurek harcerski, gdy składałem przysięgę. Te przeżycia zostają do końca dni każdego człowieka. I dlatego też, moi drodzy przyjaciele, życzę wam przede wszystkim tego, ażebyście czerpali jak najwięcej szczęścia i satysfakcji z przynależności do tej organizacji. Życzę wam radości, ale również tego, ażebyście dalej tak pięknie kształtowali charaktery, charaktery swoje, a następnie swoich następców. Drodzy druhowie i druhny, życzę wam zdrowych dni, przyjemnych świąt, żebyście spędzili je razem ze swoimi najbliższymi i żeby ta atmosfera, atmosfera świąt Bożego Narodzenia, narodzin Dzieciątka towarzyszyła wam przez długie miesiące roku przyszłego. Wszystkiego najlepszego.